W ostatnich dniach na Uniwersytecie Medycznym w Łodzi zapanowało poruszenie, gdyż grupka studentów zdecydowała się głośno wyrazić swoje sprzeciw wobec planowanego wystąpienia Wojciecha Cejrowskiego. Osoby te postanowiły działać, obawiając się o naukowy i etyczny charakter swojego uniwersytetu. To nie jest tylko przejaw ich indywidualnych przekonań, ale tym samym manifestacja troski o przyszłość swej uczelni. Samorząd Studentów Uniwersytetu Medycznego w Łodzi wydał pisemne oświadczenie, w którym jasno określili, dlaczego sprzeciwiają się wydarzeniu, które planowane było z udziałem wspomnianego kontrowersyjnego publicysty. W oświadczeniu studenci podkreślili, że ich obawy nie wynikają z różnic światopoglądowych, lecz są wyrazem troski o naukowy i etyczny charakter instytucji, której są częścią. Uczelnia, według ich opinii, ma być miejscem otwartej dyskusji, opartej na faktach i wzajemnym szacunku, którego niestety nie widać w treściach promowanych przez zewnętrznych organizatorów. Głos studentów nie był jedynym. Sami przedstawiciele uczelni również zaznaczyli, że nie są organizatorem tego wydarzenia, co potwierdza, że nie można jej utożsamiać z kontrowersyjnymi poglądami zaproszonego prelegenta. To wszystko pokazuje, jak ważne jest, aby uczelnie jako instytucje wykształcenia wyższej nie tylko kształciły, ale również dbały o wartościowe dyskusje oraz atmosferę otwartości. W czasach, gdy różnice w poglądach mogą prowadzić do napięć, studenci stanowią przykład dbałości o zachowanie odpowiednich standardów nie tylko w dydaktyce, ale również w związku z doborem gości zapraszanych do dyskusji. Przykład studentów Uniwersytetu Medycznego w Łodzi powinien zachęcać inne uczelnie do przemyślenia swoich działań organizacyjnych. Uczelnie powinny stać się przestrzenią, w której różne poglądy są szanowane, ale jednocześnie, gdzie nie ma miejsca na kontrowersje, które mogą zaszkodzić ich reputacji jako instytucji naukowych. W obliczu tego wydarzenia można tylko zadać sobie pytanie, jakie kroki powinny zostać podjęte, aby uniwersytety mogły być miejscami nie tylko dla wiedzy, ale także dla etycznego i konstruktywnego dialogu. To wydarzenie także obnaża inne problemy, z jakimi borykają się uczelnie. W jakim stopniu powinny one angażować się w publiczne debaty, a w jakim pozostawiać je wolnym podmiotom? Wszyscy zadają sobie pytanie, czy goście tego typu są zgodni z wizją nauki, którą dąży do promowania uczelnia. Kwestie te mają kolosalne znaczenie w kształtowaniu przyszłości akademickiej, a czas pokaże, jak wpłyną na wizerunek uczelni w długim okresie.